Hejka, witam Was w kolejnym vlogu na tym kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym vlogiem i dzisiaj, słuchajcie, jutro w sumie wyjeżdżam z dziadkami w góry. Na ostatnim vlogu właśnie mówiłam, że będę raczej nagrywać taki vlog z gór, więc jutro jadę w te góry. I no, zdecydowałam, że zrobię taki vlog dla Was krótki i nie przedłużając, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Zostawcie łapkę pod tym filmem, a my przechodzimy do odcinka. Na początku zaczniemy sobie chyba od pakowania, no bo jak wiecie, bez ubrań nikt nie pojedzie w góry, nie? Albo do hotelu, gdziekolwiek na wakacje. I po prostu teraz będziemy się mniej więcej pakować. Znaczy ja ogólnie już się spakowałam, ale teraz sobie mniej więcej sprawdzimy, co, czy na pewno wszystko spakowałam. Myślę, że dołożę parę rzeczy, takie jak kosmetyki i piżama. E, no i co? Przechodzimy do pakowania. Na początku zaczniemy od kosmetyczki. Strasznie ciężka jest i dlatego ją tak rzuciłam. Ale no, tak wygląda. Jest to kosmetyczka z Shein. Naprawdę bardzo fajna. Ogólnie moja mama ją zamówiła, ale jej się nie podoba i miałam wyrzucić. I mi się, sp- Boże, z- oddać. I mnie się spytała, czy ja bym ją chciała, no ja się zgodziłam i teraz ją mam. I jeśli chodzi o to, co tutaj mam, to mam mniej więcej gąbkę, jakieś płyny tam na dole jest szczotka mojego brata i moja, i to jakieś tam płyny. Jeszcze mam dodatkowo taką malutką kosmetyczkę. Eee, nie pamiętam jej skąd ją kupiłam, ale ona była w zestawie, nie pamiętam dokładnie skąd. I mamy tutaj mniej więcej takie rzeczy. Klamra oczywiście, gum, Boże, gumki i szczotka i tam to, to raczej chyba to tyle. Jeszcze spakujemy piżamę. Myślę, że to już raczej wszystko, jeśli chodzi o walizkę. I teraz spakujemy raczej rzeczy podręczne, ale to już Wam pokażę tak mniej więcej, jakie tam rzeczy spakuję. Na początek oczywiście ładowarka.
Bo bez ładowarki nigdzie nie jadę. Oczywiście książka, którą teraz czytam, jest to Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Naprawdę super książka. Jestem, jestem aktualnie na rozdziale piętnastym. Portfel. Oczywiście. Z niego też się nigdzie nie ruszam. Zastanawiam się właśnie, czy spakować powerbanka. Nie wiem, czy on mi raczej będzie potrzebny, nie wiem, co się stało, ale myślę, że chyba go spakuję. Jeszcze oczywiście słuchawki. Takie malutkie słuchaweczki. Nie AirPodsy żadne takie, tylko takie zwykłe słuchawki, tylko oczywiście każdą rzecz będę musiała podładować. Jesteśmy w pokoju i teraz Wam pokażę ten, mniej, ten pokój mniej więcej. E, ale zanim przejdziemy do tego, to słuchajcie, trasa była taka trudna, taka hardkorowa. Pod koniec było normalnie e, taki korek, żebyśmy byli tu z dwadzieścia minut temu, a jesteśmy już tu pięć minut. Więc różnica jest duża. Na początku zaczynamy od naszego pokoju i tu są drzwi, tutaj są drzwi i ogólnie lampka, Boże, światło jest takie zajefajne, po prostu normalnie, patrzcie, wystarczy kliknąć i to się zgasi i zapali, naprawdę jest super. E, tutaj jest mój plecak, półka jeszcze się nie do końca rozpakowałam, tutaj jest taka fajna lampeczka, o. Tutaj dalej łóżko moje, tam jest dalej mojego brata, tutaj walizka mojego brata, krzesło. Ogólnie mam też balkon, ale wam nie pokażę, bo jest bardzo zimno, ale mniej więcej tak on wygląda. Małe jest bardzo. E, tutaj firanki, moja walizka. No i tak to się prezentuje. Jeszcze szafa, zapomniałabym. Tak się prezentuje szafa. O. A ja już przechodzę do Was z dalszą częścią pokoju. Przechodzimy do wiatrołapu, takiego mniej więcej przedpokoju. I tutaj tak są moje nasze kurtki. Tutaj dalej jest łazienka, ale to zaraz. E, tutaj ta, Boże, jak to się nazywa, wieszaki. E, tutaj dalej szafa jest. O, ale to jest dla moich dziadków. E, no i tutaj są kurtki, a ja przechodzę już chyba do łazienki. Jeszcze to super światło. I, i. Idziemy do toalety. I tak ona wygląda. Ja już tutaj rozpakowałam swoje rzeczy. Ale no jest tu zlew. Dalej mamy... E, to ja coś oczywiście rozpakowałam. Prysznic.
E, jakieś takie. W ogóle to jest fajne, bo to można samemu uszyć, jak się myjesz. Naprawdę super. To też jest mega fajne. Tutaj wiesza na ręczniki, kibel, który trzeba zamknąć. Nie wiem, co tu się stało z tym, ale nieważne. Papier, takie coś, no i tak to się prezentuje. Ogólnie jesteśmy na spacerze, spacerze i jest naprawdę mega fajny vibe, bo jest ciemno, bo jest ciemno i jest naprawdę fajnie. Fajnie są te światełka, w ogóle jeszcze jesteśmy w Krynicy, jak wiecie. I w ogóle to są jeszcze ozdoby świąteczne. I naprawdę jestem mega zdziwiona, ale jest super. Jesteśmy teraz w Żabce, ja sobie kupię takie rzeczy i będziemy w domku, w hotelu je testować. I ogólnie nie wiem, co ja mam jeszcze sobie kupić. Schodzę sobie, ale nie wiem, co mam kupić. Są jakieś picia, ale nie wiem, już mam. Liptona. W sumie to jest jedyne ulubione picie, takie słodkie. Tak to nie lubię. I nie wiem, co ja mam jeszcze kupić. Się w ogóle boję, bo tu są ludzie i się boję, że oni zobaczą, że ja nagrywam. Więc zaraz do was wracam.
Mama dzwoniła dzisiaj do ciebie?
Ogólnie jest tak zimno, że mnie marzną ręce. Ja nie mam rękawiczek, ale jest strasznie zimno. Mam tylko rękawiczki narciarskie, ale tak to tak, takich nie mam. Jest strasznie zimno i mam nadzieję, że niedługo wracamy, bo już naprawdę długo chodzimy. Jak widzicie, jak widzicie, dużo tych filmików było. Naprawdę zimno. Ja już wróciłam i ogólnie tak zmarzłam, że masakra. I zrobimy sobie teraz taki krótki haul z Żabki. I już nie przedłużając, przechodzimy. I tutaj ogólnie jest mnóstwo rzeczy, bo jeszcze mojego brata. I teraz już Wam pokażę, jak to wszystko e, wygląda. Na początku zaczynamy od Liptona. Ja sobie kupiłam Liptona. E, ogólnie to jest jedyne picie, które ja bardzo lubię. Takie z tych pić, nie sama woda, tylko jak możecie wiedzieć, albo nie musicie nawet wiedzieć, ale no. Liptona. E, dalej mamy tak, kolę, to mojego brata. E, dla mnie Grzesia, to sobie pewnie teraz jem. E, jeszcze dla mnie to paluszki.
E, hot doga moje Maxa, mojego kuzyna i papierek. I to wszystko. Myślę, że już zakończę ten vlogmas. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Zostawcie łapkę pod tym filmem na więcej takich vlogów. Czemu ja mówię vlogmasów? Nieważne. E, ale dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!